Drodzy nauczyciele, rodzice i uczniowie, mamy za sobą wiele miesięcy wytężonej pracy. Był to wyjątkowo trudny rok, szczególnie od momentu ogłoszenia pandemii i konieczności realizacji zajęć edukacyjnych w formie zdalnej. Nagle musieliśmy stawić czoła nowym trudnościom i wyzwaniom wynikającym ze zmiany sposobu nauczania, kontaktów między nauczycielami a uczniami i rodzicami. Staraliśmy się, jako cała społeczność szkolna, sprostać postawionym przed nami zadaniom i z pewnością zdobyliśmy nowe umiejętności. Wszyscy uczyliśmy się od siebie nawzajem, stając w obliczu różnych problemów, jednocześnie osiągając wcale niemało sukcesów w dziedzinie realizacji edukacji zdalnej, jak i w waszych wynikach w nauce, drodzy uczniowie. W tym miejscu dziękuję nauczycielom za olbrzymią pracę i budowanie dobrych relacji z uczniami i rodzicami w jakże innej, nieznanej dotychczas na taką skalę formie. Praca w tym roku niewątpliwie była pouczającym, ale też trudnym doświadczeniem dla wielu z nas. Przy takiej kadrze rzeczy niemożliwe stały się jednak możliwe do realizacji, za co jeszcze raz serdecznie dziękuję. Słowa podziękowania kieruję również do rodziców, którym zależy na dobru naszej szkoły, na budowaniu pozytywnych relacji oraz wysokim poziomie edukacji. Dziękujemy za podjęcie z nami współpracy, zaangażowanie w ulepszanie systemu edukacji zdalnej, za pomoc w realizacji różnorodnych zadań w tej nowej, trudnej rzeczywistości. Szczególne słowa wdzięczności kieruję do naszej Rady Rodziców za to, że zawsze służyliście nam pomocą oraz wsparciem w ulepszaniu warunków dla naszych uczniów. Dziękuję pracownikom obsługi i administracji szkoły. Dzięki nim czas płynął tutaj w miłej atmosferze czystości i porządku. W sposób szczególny zwracam się do absolwentów naszej szkoły. Wydaje się, że tak niedawno po raz pierwszy usłyszeliście głos dzwonka w tym budynku. To w tej szkole wszyscy zostaliście pasowani na uczniów. Dzisiaj żegnamy Was, jednak w inny niż zwykle sposób nie możemy wspólnie uczestniczyć w specjalnie zorganizowanej dla Was uroczystej akademii, dlatego tym bardziej chcemy podkreślić Wasz wkład w rozwój chwaszczyńskiej szkoły. Liczne sukcesy w konkursach sportowych, przedmiotowych oraz innych przyczyniły się do kreowania przez Was pozytywnego wizerunku naszej placówki. Za to Wam serdecznie dziękujemy.
Ale podziękowania należą się też nauczycielom i w sposób szczególny waszym wychowawcom. Dzięki nim zostaliście dobrze przygotowani do nowego etapu w waszym życiu. Idźcie i odważnie spełniajcie swoje marzenia. Bo przecież to nie jest koniec, to nawet nie jest początek końca, to dopiero koniec początku, jak kiedyś powiedział Winston Churchill. Dziękuję również wszystkim uczniom pozostającym nadal w naszej szkole za trud włożony w przyswajanie wiedzy i umiejętności w tych trudnych czasach. Mimo przeciwności losu osiągnęliście bardzo dobre wyniki w nauce i zachowaniu. Jesteśmy z Was dumni. Za chwilę zakończy się ten rok szkolny. Czego życzyć w takim dniu? Gronu pedagogicznemu, rodzicom i wszystkim uczniom życzę po prostu wspaniałych wakacji. Wypoczywajcie i cieszcie się wolnością od obowiązków, ale również pamiętajcie o swoim bezpieczeństwie oraz bezpieczeństwie innych w czasie zasłużonego odpoczynku. Czas wakacji niesie bowiem, szczególnie w czasie epidemii, wiele zagrożeń. Pamiętajcie, aby ich unikać, aby unikać sytuacji niebezpiecznych dla waszego zdrowia i życia. Drodzy uczniowie, w sposób mądry i odpowiedzialny świętujcie i odpoczywajcie, ale tak, abyście mogli wrócić do naszej szkoły z nowym entuzjazmem, zapałem i radością, ale przede wszystkim zdrowi.